Siemanko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Dog z widzami z Skywars. I tak jesteśmy na spawnie Skywars, ale zanim omówię i oprowadzę was po spawnie, to możecie mi napisać, jak wam się podoba nowe intro, które wykonał dla mnie Kolorowy Play Games, który robi różne animacje, między innymi takie jak ta. No i oczywiście zapraszam na jego kanał, subskrybujcie go i lajkujcie, bo naprawdę uważam, że robi całkiem spoko animacje. Tak. Możecie też u niego zamawiać, jeżeli zaczynacie, no i bez zbędnego gadania oprowadzę was po spawnie. Tutaj mamy na środku, czyli logiczne raczej, zasady. Jest takie dosyć proste, poczekaj, dogi bardziej teleportują na areny, nie niszcz spawna, parkura i tak dalej, i tak dalej. Nie uciekaj ze spawna, nie cheatuj. No, nie zabijać na spawnie. No i niedostosowanie się do zasad równa się ban. To tak w skrócie. Jak chcecie szczegółowo, to sobie możecie przyjść i zagrać. Następną rzeczą są mapy Skywars. Czyli tutaj macie wszystkie mapy. Od tych pierwszych do tych najnowszych. No i wkrótce będą dodawane następne i od poprzedniego odcinka zmieniło się to, że doszła mapa Sky End, którą stworzyłem ja z Badzim. Sky Modern, którą stworzył w 100% Badzi. Naprawdę mega mapę zrobiłeś. Dalej mamy Sky Cake, czy Sky Ciasto, no, którą też wykonał Badzi i również jest spoko. I ostatnią arena, która jest nowo dodana, to jest Sky Desert, taka pustynna, którą ja stworzyłem. Po drugiej stronie spawna mamy inne minigamesy, survival gamesy, paintball, easy wallsy i jak to woli można to też nazwać The Wallsy. Wkrótce będą dodawane inne, ale nie wiem, czy na przykład nie będzie Survival Games 2 albo Easy Walls 2, czy nie wiem, inne minigierki. I oczywiście coś, co stworzył Badzi. Trochę to pozmienialiśmy, żeby było jak najłatwiejsze, lepsze, prostsze. Nie wiem, jak tam ktoś chce.
Jest to sklepik. I za zwycięstwo dostaje się 5 golda, bo tutaj walutą jest gold. Za killa 2 golda. No i golda ma admin, czyli ja. Tu są takie rzeczy jak kamienny miecz, żelazny, diamentowy miecz, 32 butelki z expem, enchant, ender perła, łuk, 32 strzały, 5 złotych jabłek, koks, który musiał być trochę podrożony, bo był trochę za tani według mnie, a naprawdę za dużo daje jako item stały. Złoty hełm, złota klata, złote spodnie, złote buty. Tak. Myślę, że itemy złote nie są jakieś mega super, ale nie są też tak słabe jak skórzana, czy ta taka kolczugowata. No, coś takiego. Ja osobiście mam kupiony diamentowy miecz, więc nie muszę się martwić, że ktoś mnie zabije i nie muszę się martwić ogólnie o miecz. To tyle ze spawna, jeżeli tutaj jest taka wieża z jedzeniem, free food, jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Można sobie wziąć, zjeść, jakby komuś głód spadł. Chociaż i to i tak jest na peaceful, więc nie wiem jak. No i tutaj jest taki parkour, jakby się ktoś nudził, na przykład ktoś zginął i nie ma co robić, to sobie może przejść parkura, tak, takie urozmaicenie. Tam są jeszcze, tam jest jedna wieża, tam jest druga, trzecia, no i czwarta wieża i tam nie ma pochodni. To się poprawi potem, dobra. No więc to chyba wszystko ze spawna, więc widzimy się na arenkach, tak. Trochę się mocno rozgadałem, ale widzimy się na arenkach. No więc jesteśmy na pierwszej arence, jest to Sky Modern i już zaczynamy, żeby nie przedłużać. Niestety jest z nami tylko jeden gracz, Jar Jar, któremu dziękuję, że chociaż on gra. Najpierw pozbieramy wszystkie itemy, potem ogarnę, co na siebie założyć. Mi się ta mapa naprawdę podoba. Nie wiem jak wam. Według mnie jedna z lepszych mapek, jaka tu jest. Tu mam ostrość odrzucenie. Kurde, on będzie miał pewnie łuk, znając życie. Ostatnio powstał. A, ma łuk. O kurde. Se wodę rozleję i stąd se wezmę. O kurde. O kurde. Nie stworzę nieskończonego źródełka. Szybko teraz jest... Teraz można... Mogę. Uda mi się, uda mi się.
Jest, dobra, jestem tutaj. I teraz szybko biorę łuk, jabłuszka. Jabłuszka. Nie, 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 to chcę. I jabłka, dobra. Idzie, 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 ale ja go teraz mogę ściągnąć. Jest! Spadł! Złapie się? Złapie się? Nie złapał się! Tak, nawet mój jak sobie miecz nie musiałem używać, więc ja się cieszę. No więc widzimy się na kolejnej arence. Dobra, więc jesteśmy na kolejnej arence, jest to Sky End i już zaczynamy, żeby nie przedłużać. Tutaj jest takie magiczne szkło, co trzeba rozwalić, żeby zejść niżej. I dobra, zbieramy szybko itemy. A na środek nie idę, bo jest to taka wieża z opsa i no są takie drzwi na mechanizmy, nie? No wiecie jakie. No i chodzi o to, że... No po co mi taka siekiera? Chodzi o to, że jak jesteście w środku, to ktoś może was zamknąć i potem... Kurde, zbagowałem się, nie! Nie, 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 nie. Okej, dobra, jestem. Szybko muszę dotrzeć na jakąś wyspę. Come on! Idź, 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 idź. Okej, dobra. Jesteśmy na wysepce z boku. Mam łuk i dwie strzały i nic więcej. Ale lagnęło. Przez chwilę był lag. Dobra, teraz pójdę w drugą stronę. Mógłbym go pewnie znowu ściągnąć z łuku, ale kurde, on będzie do mnie strzelał z łuku. Wow! Strzelasz do mnie? On będzie do mnie szedł. Kurde, znowu się zapakowałem. Nie strzela do mnie. Kurde, spadłem jeszcze. A! <laughs> Porażka. Mogę to przegrać. Kurde, nie! Nie wierzę. Kurde, ale mocno spadłem. Głupia woda. Tak ściąga. Ciekawe, czy on mnie widzi. On mnie widzi, jeszcze do mnie strzela. Kurde. O! To jest będzie najgorzej, bo tutaj się zwalnia. Może mnie trafić. Tak bez problemu. Ja go widzę. Kurde, nie. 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 Jest, wpadł to w wodę, nie, nie we mnie. Ale za chwilę mu się chyba strzały skończą, bo ile on może ich mieć?
I dobra, jestem! I szybko zbieram itemy. O, jakiś lepszy łuk. Czy on na mnie strzela? Nie. Ale nie mam strzał! O kurde. O kurde, kurde, kurde. Dobra, co ja tu mogę wziąć? Tu mam knockbacka na tym mieczu. Dobra, nie będę jakoś tam od niego uciekał. Nie będę do niego budował. A w sumie powinienem trochę wyżej, tak dla bezpieczeństwa. Wtedy trudniej ściągnąć przeciwnika. Tak. Fajnie by było wygrać też tą rundę. I myślę, że będzie z tego za długi materiał na jeden odcinek. Chyba tylko 3 rundki sobie zagramy. Co? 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 Ja mam diamentowy miecz. Ja mam diamentowy miecz. Co? Skoczę na ciebie z góry. Rozwala po sobie klocki. LOL. Jeszcze z czymś takim się nie spotkałem. Sobie rozwalę, to szkoda, że ta woda się tam rozlała. O, w ten sposób. Rozwala po sobie bloki. Ludzie, jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Gdzie on ucieka? Już on uciekł. Tam uciekł. No nie gadajcie, że on tak będzie budował i będzie uciekał. Szybko teraz. Teraz, teraz. Tylko lepszy diaksowy czy z knockbackiem? Lecimy, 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 lecimy. Lecimy! Fuck, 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 fuck. Co mi zrobisz z łuku? Nic mi nie zrobisz. Jest! Jednak knockback lepszy. Będę musiał sobie chyba kupić jako item stały enchant i butelki z expem na, żeby go sobie enchantować, ten diaksowy miecz. No więc kolejna runda wygrana i mam nadzieję, że no, nagram jeszcze jedną. I to chyba w tyle w tym odcinku, więc widzimy się na następnej arence! Dobra, więc jesteśmy teraz na mapie Sky Desert i już zaczynamy, żeby nie przedłużać. Była mapka w 100% Badziego, była moja i Badziego stworzona, teraz jest w 100% moja. Teraz sobie bierzemy, o, diamentowe spodenki. Na pewno się przydadzą. Czapeczka. To i idziemy. Tamten się tam buduje, nie wiem czemu. Ale dobra. Mapa mi się podoba, nie wiem jak wam.
Jar Jar za mocno uderzył w ziemię, więc wygrałem to. Może i nie miałem fraga, ale wygrałem. Jest trochę lamerska rundka, więc no niestety to wszystko w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie kciuka w górę, lajkujcie, subskrybujcie na więcej. No i widzimy się w innych materiałach z Easy Wallsów, może SG, może Skywars. No, więc dzięki za obejrzenie. No to na razie. Woo!